Cześć, witam was w kolejnym odcinku South Park The Stick of Truth. Akurat mi oko zaswędziało, jak się witałem. E, jest noc i wracamy do domu. Mm, w związku z tym musimy iść gdzie? Gdzie? Tam. Dobra, to idziemy. O kurde, ja wiem, co się stanie i będę miał tutaj cenzurowanie. Niestety. Bo ja wiem, co się tutaj stanie. Wy nie musicie wiedzieć, ja wiem. Będzie ostre rżnięcie, że tak to powiem. I będzie trzeba to zacenzurować. A jeśli chcecie więcej South Parka, zostawcie koniecznie jakiś fajny komentarz, łapkę w górę i lecimy. O tak, lecimy do naszej chaty. A ja się napiję mojego Mountain Dew.
Hello, hello.
You missed the news. Looks like we're gonna have the country's largest Taco Bell in our new town.
Mommy and Daddy spied on your Facebook page and saw that you're making lots of friends.
Why don't you tell us about them? No?
Okay, well, it's late, sweetie. Head on up to bed and I'll be there to tuck you in.
Okej. Dobranoc, stary, dobranoc, stara. Jakiś kot z gównem. Idziemy spać. Lecimy. Jest godzina równo szesnasta.
Good night, my little gumdrop. Hope you're enjoying all the peace and quiet in our new home as much as we are.
Time to go to work, work all night, search for underpants, hey. We won't stop until we have underpants. Yum tum yummy tum hey. Time to go to work, work all night, search for underpants, hey. We won't stop until we have underpants. Yum tum yummy tum hey. Oh shit, he's awake! What? This kid is awake! What the fuck do we do? Oh, fuck! I guess we gotta kill him. Alright, fuck it, let's kill him. Come at me, bro.
Okej. Śmierć tysiąca ostrzy. Uuu.
Just 'cause I'm small doesn't mean you can ignore me.
Yy.
I wish I'd spent more time dodging underpants.
Okej, o to chodziło, dobra. Ja myślałem, że po prostu mam napieprzać randomowo przyciski. Dobra.
Ah!
O! Na hita, śmieciu. Łatwo.
Shit, he's too big! We can't beat him! Well, if you can't beat him, shrink him! Go ahead, Warlock!
O, Emilka zjadła. Aż było słychać. Bo jej świerszcza rzuciłem przed nagraniem i go nie złapała. I teraz było słychać, jak go złapała. Na stówę go złapała.
Give me your underpants right now or you're fucking dead!
Dobra, spróbujemy jeszcze raz tego użyć. Niech będzie.
Kurwa. Ej, co jest? O.
You hit like a bitch!
Dobra, gites.
Ah!
Nie umiem tego użyć.
Magic, bitch!
Atak aktywny. Ała.
Little shit!
Trochę bolało. Eee, ja proponuję
I could be collecting underpants right
wyleczyć się. Mało miksturą, bo mało, ale życie trochę mam i mamy teraz pipę. Eee, I teraz tak, cios w plecy. Tego zaklinacza możemy zabić. O kurde, mamy jakiś lepszy nóż, czy mi się wydaje? Nie no, mamy lepszy nóż.
Suck on that!
Fajny.
You are so fucked! I wish I'd spent more time gathering underpants!
Ła. Bolało troszeczkę. Dobra, nie tym, tylko tym.
Hey! No way!
Dobra, gites.
Suck on that! Ow!
Ała, bolało. Nie zabijcie mnie, proszę.
Magic, bitch!
Dobra, żyję. O, zajebiście, wykrwawił się. Ale mi low H P zostało.
Holy shit, run!
Okej, udało się, świetnie. Rękawice gnoma. Rękawice gnoma. Yy, obrażeń bronią dwuręczną. Eee, bierzemy to, co było. Cały ten nasz stary strój. Nie wiem, czy ja miałem to, ale ubieramy się full SWAT. Niech będzie. Tak, to miałem. Mhm. Dobrze. Zatem idźmy. Wchodzimy do dziury. Głowa mi się nie zmieściła, ale to nic. Mam takie jajco. O, wow! The fuck? Zabiło mnie to! No nieźle, wpadłem w pułapkę na myszy. O nie, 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 nie. Dobra. Cześć! Misiu pysiu. No dawaj. Nie chcesz? Spoko. Zrobimy jeszcze inaczej. Wejdę se tu.
O. <laughs> Pięknie. Biedny szczurek. Oj, biedactwo. No niestety. O, pieniądze miał przy sobie. Nie!
I just sometimes feel like we should tell him the truth.
Why? So we can relive it all in his head? It's better that he can't remember.
But if he really has this gift, he, he's going to discover it again on his own anyway.
And then they'll try and use him for his gift, and he'll become a weapon. They won't stop looking for him. We have to keep everything secret, even from him.
I'm so frazzled. Will you just make love to me?
Of course I will, darling.
Oh.
Oh, oh,
To jeszcze nie wszystko. To... To są dopiero małe rzeczy. I tym bym się nawet nie przejmował. Ale to, co się stanie, to będzie tragedia. No, nie mieści się. Okej. Piękne dźwięki. Zdaję sobie z tego sprawę. O, ustało. Dobra. Umrzesz czy nie umrzesz? Dawaj. O, zżygał się. Pięknie. I po sprawie. Bardzo ładnie. Szczurki załatwione. No, starzy się tam nieźle bawią. Nie, no dlaczego? Nie!
mm, mm, uh, uh, oh, fuck yeah!
Yeah! Fuck me!
Uh, uh, yeah, uh,
Oh, more!
O, fuck! Trzeba będzie to zacenzurować.
uh, oh, fuck yeah!
Yeah!
Oh, shit, the kid is still following us! He's not gonna stop until he finds a way to become normal size again! That means he's coming after you, Warlock! What? Oh, fuck!
Fuck me! Fuck me, you fucking cocksucker!
Come on, fuck me, I said! That all you got, bitch?
Yeah, call me bitch.
Just did, you dirty little bitch!
Yeah, I'm a real dirty bitch. Want to see me in the panties?
Nie wiem jak. Nie wiem czym.
No way!
O.
You hit like a bitch.
Dobra. Coś tam zrobiłem tym.
You are so fucked.
Nie, mam przejebane. Znaczy w sumie to mam, bo będę musiał to zmontować. Oj, nie udało się. To nic. Strasznie mnie to rozprasza to z tyłu, co się dzieje. Bardzo. Dobra, wyjebywuj stąd. Ponowny atak, pięknie. Jeszcze raz będzie ponowny atak.
I wish I'd spent more time gathering underpants.
Pięknie. Wspaniale. I teraz twoja kolej, kumpel.
You hit like a bitch.
No nie, nie wyszło. Ale to nic, on i tak umrze. Doskonale. Dlaczego? Dlaczego? Znaczy ja wiem, że kiedyś tego nie cenzurowali ludzie, ale ja wiem, że ja będę musiał to ocenzurować, bo nie chcę bana na tydzień.
I'm not changing you back. I don't care what you do to me. You couldn't just let it go, could you? You couldn't just let us pick your underpants. No! You had to go and start asking questions. Well, now you shall see the true power of an underpants now. Now you've done it, fucker. It's time for some real underpants magic.
O tak.
Jesus fuck! Those underpants look a little loose.
O nie, nie udało mi się. Dobra. Bierzemy to. Żryj, maleńki, żryj. Pięknie i więcej krwawienia. O, pancerz niszczą, niszczącej tarczę broni.
I could be collecting underpants right now.
Dobra, minus armor. To dobrze. O, za dużo miał. O kurwa, ale mnie dźgnął. Za mało mu robię tym.
Oh, fuck me. Balls! Cry!
Piękne.
Pig fucko! Here comes some serious shrinkage!
Dobra, teraz zablokuję. Pięknie.
Yeah!
I do piachu.
I wish I'd spent more time gathering underpants.
Świetnie. Cudownie.
All right, all right, you win! Take this! Take it! You can grow small or big whenever you feel like it. All we wanted was to collect underpants to stop the Taco Bell from releasing its toxic green goo into our underground world. You see, the green goo is actually a...
<laughs> O nie. No, to, to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. No i cześć.